Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: ona goni, czy on goni za mną? Dobrze. Karty przełożyłam i wylosuję trzy karty. Sedno, księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Piątka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada? Siła. Sedno, księżyc. To jest tęsknota. Tęsknota za miłością, za romantycznością. To jest zamykanie się w świecie iluzji, marzeń, fantazji. To jest samo oszukiwanie się. Prawda jest trudna do przyjęcia. To są również trudności z rozliczeniem się z przeszłością. To też jest podejrzliwość, zdrada, pogrążenie się w smutku. To są wyrzuty sumienia i te wyrzuty sumienia dźwigamy. Przez to człowiek czuje takie zagubienie, ma depresję, staje się nieszczęśliwy, popełnia błędy, nie słucha swojej intuicji. Księżyc pokazuje uzależnienie. Uzależnienie od osób, a przede wszystkim syna od matki. Ta relacja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest toksyczna. Tutaj jest nieoderwana pępowina. Przez to mężczyzna związuje się z kobietami, które są dla niego niedopasowane, nieodpowiednie. Buduje związki toksyczne, destrukcyjne. Po czasie rozpadają się. Są na tyle toksyczne, że para rozstaje się, a po czasie wracają do siebie. Ale przeważnie podłożem jest seks. Przeważnie między parą nie ma równości intelektualnej albo mają mało wspólnego mianownika. On w swojej głowie marzy o swojej pięknej Mary, która gdzieś jest na świecie. I on chodzi po ziemi, jakby był pod wpływem używek, leków, alkoholu. Jest pesymistą, który nie dostrzega wyjścia z sytuacji. A ona również zamyka się w świecie iluzji, marzeń. Przeważnie milczy, aby nie stracić swojego króla. Zajmuje się sprawami domowymi, rodzinnymi, na ślepo, pomimo wszystko. I akceptuje fałszywe obietnice swojego króla.
Proszę pana, jeżeli jesteś właścicielem psa, ten pies jest tutaj pokazany na tej karcie, to ten pies wskaże ci wyjście. Wyjście z sytuacji. Dobre i rozsądne wyjście. Ale przed tobą jest jeszcze długa i kręta droga. Musisz porzucić iluzję, wyrzuty sumienia. Każdy robi błędy. I ona też robi błędy. Księżyc pokazuje długi okres. Możesz szukać długo tej swojej pięknej Mary. I oby nie za długo, bo tą swoją Mary możesz spotkać w domu starców. Więc już trzeba uziemić się. Co wychodzi naprzeciw? Piątka mieczy. To jest niemożność pogodzenia się ze stratą, z przegraną. Człowiek doświadcza gorycz porażki. Dla niego liczy się tylko klęska. Tutaj powinno być przede wszystkim przebaczenie jej i jego, bo obydwoje są winni. Ona jemu podkłada się i marzy o nim jak o swoim królewiczu z bajki, ale wie, że on nie jest dla niej i akceptuje jego drdymałe. A on nie może wyrwać się z jej szponów. Nie może wyrwać się, bo ma wyrzuty sumienia. Te wyrzuty sumienia ciągną go w dół. Więc związek jest nieszczęśliwy, bo związku nie zbudujemy na marzeniach o królewiczu czy, czy na wyrzutach sumieniach. Niestety ty jesteś winna. Chyba naczytałaś się dużo baśni o królewiczach. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Tutaj jest źle dobrany partner. To też była twoja decyzja. I nie oskarżaj go za swój zły los, bo to byłoby karygodne. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Odpowiedź jest tutaj.
Ja tylko dodam, że goni kobieta. Kobieta goni mężczyznę. A powinno być na odwrót. Proszę pani, kiedy kobieta goni mężczyznę w niezdrowy sposób, to on nie będzie ciebie brał poważnie. Na pewno nie będziesz partią do związku stałego. Będziesz takim czasoumilaczem. Dziś jest fajnie, a jutro nie będziesz wiedziała, na czym stoisz. I później nie miej pretensji, że on zniknął, że poszedł szukać swojej pięknej Mary, albo już ją znalazł. I przede wszystkim nie szukaj winy u niego, bo ty wiedziałaś, co robisz. I też jesteś za to odpowiedzialna. I nie obwiniaj go wyrzutami sumienia, bo to jest nieeleganckie. Bo to może do ciebie wrócić. Jak Kuba Bogu, to Bóg Kubie. Tutaj zabrakło mi takiej klasy, honoru i brak wstydu kobiety. Tutaj będzie jakiś wstyd przed najbliższymi. Jakaś kompromitacja. No cóż, każdy jest kowalem swojego losu. Szukaj dla siebie nowej drogi, ale już stąpając twardo po ziemi. Idę z tobą. Idę z tobą tą drogą. Już stąpamy mocno po tej ziemi. Drogie panie, nie hejtujcie mi tego filmu. Tylko wyciągnijcie wnioski. I pod filmem zostaw konstruktywną krytykę. I o to cię proszę. Bóg z wami. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.